Tu Markos, witam serdecznie. Część 23 opowieści. No i jesteśmy ponownie w Novigradzie.
To nie ludzie. Myślałam, że łowcy i Straż Świątynna polują na czarodziejów.
Czarodzieje wyjechali, a łowcy potrzebowali nowego wroga. Nienawiści i uprzedzeń nie da się wykorzenić całkowicie. A w polowaniu na czarownicę wcale nie chodzi o wiedźmy. Ważne jest, żeby znaleźć kozła ofiarnego. Ludzie zawsze obawiali się odmieńców. Gdy czarodzieje opuścili Novigrad, ich gniew skupił się na innych rasach. Z dawien dawna największym wrogiem ludzi był nie cudzoziemiec, lecz sąsiad.
Jaskier! Szykuj kufle, mamy gości!
Geralt! Ciri! Kiedy się dowiedziałem, że Geralt cię znalazł.
Cieszę się, że też jesteś cały.
Gdzie wyście się podziewali?
Właśnie zatłukliśmy wiedźmę z Velen i generała Dzikiego Gonu.
Oho, widzę, że mieliście pracowite przedpołudnie.
Wyglądacie jak siedem nieszczęść. Musicie odpocząć.
Ja chętnie. Znajdziecie tu jakiś pokój?
Jasne. Chodź, jaskółeczko, zaprowadzę cię.
Wpadnij później do mnie, mam małą sprawę. Odświeżę się i będę czekać przy rynku w Złotym Mieście.
Dobra. Działo się coś ciekawego?
Wesoła Poli złapała grypę, Mato Stryga dostał nożem pod żebra, no i spóźniają się z transportem sodeńskiego trójniaka.
Jaskier. Yen i Tris miały zebrać loże czarodziejek.
Tris czeka na górze, a Yennefer poszła do kuternogi Katarzyny.
Yen w podłej portowej karczmie? Po co?
Wyobraź sobie, że mi się nie zwierza. A, no i jeszcze ten wasz elf zajął apartament rubinowy. Czeka tam na ciebie.
Oddałeś mu swój najlepszy pokój?
Wcale nie pytał mnie o zdanie. Przygotowałem mu inny, ale potraktował mnie jak powietrze i zamknął się w rubinowym. Od tamtej pory w ogóle nie wychodzi. Prawie nic nie je. Pije tylko wodę, a jedyne co powiedział to chcę wiedzieć, gdy przybędą Gwynblade i Zireael.
Dzięki. Wygląda na to, że będę miał co robić.
No to jest Avallac'h.
Przyznam, że tego się po tobie nie spodziewałem.
Macie osobliwy gust. Jak poszło na Łysej Górze?
Przecież jesteś wiedzącym.
Pytałem z kurtuazji, której wam zabrakło, gdy wyjechaliście bez słowa.
Ciri się śpieszyło.
Wiem, pisała w liście, ale ja nie o tym. Sprawnie się uwinęliście z Imlerithem, na tyle, że w pewnym sensie mnie to zainspirowało.
To znaczy?
Wyeliminowanie jednego z wielkich generałów znacznie osłabiło Eredina. Zostało jeszcze dwóch.
Jak się ich pozbyć?
Karantir jest lojalistą, ale Gels to co innego. Był wierny naszemu poprzedniemu królowi. A tak się składa, że Eredin go otruł.
Zabójstwo króla, mocna rzecz. Rozumiem, że niewiele osób o tym wie.
Z żyjących bodaj tylko ja i oczywiście Eredin.
Pytanie, czy Gels ci uwierzy.
O to się nie martw.
Nie powiedziałeś, że chcesz zabić Gelsa.
Drastyczne środki nie zawsze są konieczne.
Więc pewnie chcesz mu zaproponować jakiś układ.
Wnioskowanie na medal winszuję.
No dobrze, to co proponujesz?
Sprowadzić go tutaj i pokazać, jak było naprawdę.
Świetny plan. Problem w tym, że nie wiemy, gdzie jest.
Wiemy, Gels jest w krainie NL.
Chyba coś ci umknęło. Być może ty i Ciri umiecie podróżować między światami, ale ja już niekoniecznie.
Zapewne wiesz, że oprócz tego, w którym jesteśmy, istnieje też wiele innych światów. Łączy je system przejść, ukrytych bram, które pozwalają przechodzić z jednego do drugiego. Oczywiście tylko nieliczni o nich wiedzą i potrafią je znaleźć.
Na przykład wiedzący.
Na przykład niebawem otworzy się jedno z przejść, niedaleko stąd, między tym zacnym przybytkiem a zaułkiem rzeźników. To nasza szansa. Idziemy?
Ruszajmy.
No to przed nami naprawdę bardzo interesujący quest. Podróż między światami.
Znam ten dom. Miałem stąd przegnać Bożątko.
Miałeś?
Uznałem, że jest nieszkodliwe.
Tu jest przejście za ścianą. To tutaj. Kiedy wejdziemy, nie będzie już odwrotu, póki nie dotrzemy do Gelsa. Gotowy?
Tak, ruszajmy.
Pamiętaj, gdziekolwiek trafisz, szukaj miejsca, które wygląda podobnie jak to tutaj. W końcu się spotkamy.
Zostaniemy rozdzieleni?
Tak, to możliwe. Nie mam umiejętności twojej protegowanej. Zireael jest panią czasów i miejsc. Ja jedynie potrafię wykorzystywać sekretną wiedzę. Już czas.
Nienawidzę portali. Gdzie my jesteśmy?
Witaj na pustyni Diddivet.
To gdzieś w naszym świecie?
A czy w waszym świecie macie takie kaniony? Chodź, idziemy.
Co to właściwie za miejsce?
Bardzo stary świat, wyeksploatowany i zniszczony.
Jest tu jakieś życie?
Głównie pustynne stworzenia, zdolne przetrwać długie miesiące bez wody. No i olbrzymie pazurnice, głęboko pod powierzchnią. Musimy uważać, żeby nas nie wyczuły.
A przed nimi byli tu jacyś ludzie albo elfy?
Myślisz, że tylko człekokształtni mają monopol na niszczenie światów?
To co tu żyło? Jakieś inteligentne potwory?
Przypatrz się tym skałom. Coś ci przypominają?
Wyglądają trochę jak koryto wielkiej rzeki.
Albo dno morza.
Czyli żyły tu jakieś wodne istoty.
Nie, żyło tu morze.
Chcesz powiedzieć, że
Istnieje wiele światów i jeszcze więcej form życia. Wiele z nich jest inteligentnych, o wiele bystrzejszych od was, ludzi. Ale okazuje się, że nawet to nie powstrzymało ich od wyczerpania zasobów swojego świata do ostatniej. Jest i portal.
wygląda na lekko zrujnowany.
Pozory mylą.
To na co czekamy?
Aż się otworzy, to powinno potrwać najwyżej kilka chwil.
Co się dzieje?
Pazurnice nas wyczuły.
Świetnie.
Elraj!
I co? Jest ich coraz więcej.
Po czasie.
No,
Szybko!
Awalach? Jest przejście. Te opary nie wyglądają szczególnie zachęcająco. Zaraza. Muszę wstrzymać oddech. Jeszcze chwila i bym się udusił. Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć. Muszę omijać te trujące chmury, albo bardzo szybko przez nie przechodzić.
Jak zimno. Muszę się gdzieś schować, bo zamarznę. Muszę tylko znaleźć następne przejście. Może jak znajdę kolejną taką kryjówkę, to jakoś dojdę do przejścia. Światło w takim miejscu. Ktoś musiał je zapalić. A jeśli mam szczęście, ten ktoś to pewien zgryźliwy wiedzący.
Długo ci zeszło, jakieś problemy po drodze?
Nie. Po prostu podziwiałem widoki. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Bo to prawda. To tu walczyłeś z projekcją Eredina, a wcześniej Ciri stoczyła tu walkę o ciebie.
O czym ty mówisz?
Nigdy się nie zastanawiałeś, jak to się stało, że opuściłeś czerwonych jeźdźców?
Wiele razy, ale nic nie pamiętam.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu i przeniosła do lasu pod Kaer Morhen.
Eredin zaczął ją ścigać. Przeze mnie? Czemu nic nie powiedziała?
A co by to zmieniło?
Idziemy po Gelsa, ale właściwie ciągle nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Gels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf NL.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę. Nareszcie.
To Tir Nalia?
Pałac Świadomości, dawniej Księżycowy, główna siedziba Gelsa.
Ładne miasto.
Miło, że doceniasz. Elfia architektura jest nieco bardziej wyszukana niż wasza.
Elaine. Keani.
No, robi. Ledwed verlet.
Kto to? Co oni tu robią?
Chyba skończymy na dziś, moja słodka. Bądź tak dobra i zostaw nas samych. Bo chyba wszyscy się zgadzamy, że to sprawa tylko między nami. Prawda, panowie? Crevan Espan et Coamhan Maha i Wiedźmin z Rivii, Kedmil. Jak wam się podoba moja nowa modelka? Przypomina nieco Larę Dorren. Nie uważasz, Crevan?
Być może wzrostem, niczym innym.
O, widzę, że to dla ciebie nadal drażliwy temat. W takim razie zmieńmy go. Napijecie się czegoś?
Nie przyszliśmy tu na herbatę.
Muszę przyznać, że nie spodziewałem się tu ciebie, Wiedźminie. Swoją drogą zawarłeś interesujący sojusz. Tak z ciekawości, myślisz, że Avallac'h jest z tobą szczery?
Nie, ale to wasza cecha gatunkowa. Więc skończ sączyć jad, bo to nic nie da.
Wydaje mi się, że dostrzegam cień zniecierpliwienia na waszych twarzach. A zatem co was sprowadza?
Przyszedłem ci powiedzieć, kto zabił naszego króla.
Zadaliście sobie wiele trudu, żeby do mnie dotrzeć. A zatem kłamstwo, które dla mnie przygotowaliście, też musieliście dobrze dopracować.
Zobaczysz prawdę, wyśnisz ją.
Znalazłeś onej romantę? Oni zawsze śnią prawdę. Czyli przeczucie mnie nie myliło. To będzie interesujące.
Owszem, pozwól z nami.
Wiedźmin Geralt, prawdziwy człowiek czynu. Można wiedzieć, dokąd mnie prowadzicie?
Do świata Ensid. Tym razem bezpośrednio.
Chodźmy, zanim zleci się tu straż.
Rozumiem, że nie muszę przedstawiać naszego gościa.
Witaj, Zireael. Więc to prawda, że jaskółka trzyma teraz z lisem.
Nie próbuj nas szczuć na siebie.
Nie pamiętasz, jak Avallac'h cię szantażował? Jak próbował cię zmusić, żebyś grzała łoże naszego króla? Dysponował twoim ciałem, jakbyś była świńską półtuszą.
Pamiętam, ale jeszcze lepiej pamiętam, jak doradzałeś Eredinowi, co ma ze mną zrobić, gdy mnie już pojmie. I pamiętam, co czerwoni jeźdźcy zrobili w Kaer Morhen.
Nie przyszedłem tutaj, żeby się kłócić. Gdzie są obiecane dowody?
Zobaczysz je we śnie.
A tak, ona i romantka. Jej wizji nie da się zafałszować. Chcesz mi pokazać, jak Eredin zabił naszego króla. I co dalej? Mam podburzyć NL przeciw Eredinowi? Wywołać rewolucję i ogłosić Avallac'ha nowym królem?
Zrobisz, co będziesz chciał. Jeśli stwierdzisz, że chcesz służyć dalej królobójcy, droga wolna. Nie zdziwiłbym się nawet.
Dobrze. Niech wieszczka wyśni mi ostatnie chwile mojego króla.
Wyśnij je nam wszystkim, żeby nie było żadnych niejasności.
Czemu nie?
Umarł król. Niech żyje król.
Wasza jedyna szansa to wydać mu bitwę na ustalonych warunkach. W tym świecie, w dogodnym miejscu. Musicie płynąć na Skellige i odnaleźć kamień słoneczny. Dzięki niemu wezwiecie Naglfar i Eredina.
Eredin nie otrzyma posiłków od NL.
Postąpiłeś słusznie. Wkrótce otworzy się nowy portal do Tirnalia. Ustabilizuję go i będziesz mógł wrócić. Chodź za mną.
Równie dobrze to mógł być blef. Mógł to powiedzieć tylko po to, żebyśmy go wypuścili. Zaraza. Trzeba go było przycisnąć.
Spokojnie. Awalach zna go lepiej. Wróci i wszystko nam powie.
O wilku mowa.
Geralt się martwi, że za szybko wypuściliśmy Ge'elsa.
Ostrożności nigdy za wiele.
Słusznie, ale wierzę, że Gels dotrzyma słowa i nie wesprze Eredina.
Wygląda na to, że masz jakiś plan. Może się nim z nami podzielisz.
Gdy znajdziemy słoneczny kamień, dzięki magii waszych czarodziejek ściągniemy okręt Eredina do zatoki przy wyspie Undvik. Król Gonu wpadnie w przygotowaną zasadzkę, a my go zabijemy.
Tak po prostu?
Pokonanie Eredina nie będzie łatwe, ale dokonamy tego. Odszukajcie czarodziejki z loży i widzimy się w porcie. Płyniemy na Skellige.
Byłem ciekaw, co to za mała sprawa, którą masz do załatwienia.
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Tak, i na tym chyba zakończymy tą część naszej wiedźmińskiej opowieści. Mówił Markos, zapraszam na kolejne odcinki.